Dzień dobry, dzisiaj startuję z Morąga. Plan jest taki, żeby sobie pojechać na zachód do Tczewa. Zahaczymy też troszkę sobie o jeziorko Narie. Nie planuję za bardzo jechać wokół jeziorka, bo linia brzegowa ma aż pięćdziesiąt pięć kilometrów, a rowerowo, żeby przejechać to mniej więcej, to wyjdzie, wyszłoby dodatkowo jakieś sześćdziesiąt kilometrów. I tak troszkę zbaczam z, właśnie z Morąga na, na wschód, żeby podjechać pod to jeziorko. Ale chociaż na plażę sobie zajadę, fotkę sobie strzelę, nie? Żeby sobie zobaczyć to jeziorko, bo e, no, jest bardzo fajne, ma właśnie dziewiętnaście wysp sepek aż, więc jest trochę ich sporo. Zajedziemy sobie pod plażę i wtedy będziemy jechać w stronę Tczewa. Wyjdzie mniej więcej sto dwadzieścia cztery kilometry. Taki troszkę dłuższy dystans. Normalnie może bym sobie pojechał wokół jeziora, bo dzisiaj startuję wcześniej, jestem już w Morągu o dziewiątej szesnaście, ale testuję też nowe siodełko. No wczoraj się na czterdziestu czterech kilometrach sprawdziło na tyle, że nie musiałem wstawać i coś poprawiać, ale jednak po jeździe coś tam czułem, że może jeszcze tak pół do, do stopnia troszkę obniżyć sobie. A siodełko, o którym mowa, jest to Specialized Power Comp. Wziąłem sobie na razie na, na testy, zobaczymy, czy po dzisiejszej trasie będzie lepiej, czy gorzej, bo to, y, te siodełko, które mam obecnie, to jest Selle Italia Model X. A ogólnie mi się w sumie, jakby nie patrzeć, ponad dziewięć tysięcy kilometrów w miarę sprawdziło, ale z, z nim jest tak, że no jest twarde jak deska i czasami się siedzi dobrze, czasami siedzi się źle. Nie wiem, czy to czasem od mojej pozycji, możliwe, że, że to też jest jakiś błąd użytkownika, ale no, że tak powiem, staram się sprawdzić, czy może uda mi się polepszyć komfort, nie? No nic, to ruszamy i zapraszam na trasę. W dzień tak powyżej jedenastej, dwunastej to jest fajnie, przyjemnie, mamy teraz dużo słoneczka, ale pod wieczór i w nocy to normalne są przymrozki i widać, że na trawie szrom się osadzi, nie? Więc jest naprawdę chłodno z rana. Trzeba się rozgrzać, a jak się, jak się jedzie pod wiatr, to w ogóle się odczuwa to.
Ale potem na szczęście jedziemy z wiatrem. Słoneczko dzisiaj będzie super. Normalnie pogoda taka piękna będzie, że o, aż chce się naprawdę jeździć, nie? Naprawdę super. No i też mam nadzieję, że dzisiaj w niedzielę dziesiątego marca też udało się Wam wybrać na jakąś fajną trasę, nie? Bo szkoda nie skorzystać z takiej pogody. Więc ktokolwiek się dzisiaj wybrał na trasę, to życzę Wam szerokości, miłej wyprawy. Na razie fajny asfalcik do tego jeziora, ale troszkę nogi odczuwają ostatnie jazdy, bo w piątek przed pracą tak czterdzieści dwa, wtedy dziewięć godzin zmiana. Wczoraj takie szybsze czterdzieści cztery i potem znowu dziewięć godzin zmiana. Jeszcze takie cięższe dni były, bo trzeba było nie, troszkę zasuwać z towarem. I dzisiaj sto dwadzieścia cztery, no to mięśnie troszkę wymęczone są, ale powolutku, na spokojnie człowiek się rozgrzeje, rozrusza. To, to będzie lepiej, bo zmęczony ogólnie nie jestem. Z trasą dzisiaj właśnie też nie wiedziałem, czy wstanę sam o szóstej, bo wyłączyłem budzik i sobie postanowiłem, jeśli się obudzę sam, i się obudziłem tak za pięć szósta sam, no to sobie pojadę tą trasę, a jak nie, to gdzieś tam wokół komina sobie pokręcę i tyle. Ale na szczęście obudziłem się sam, czułem się z rana dobrze, więc na razie wszystko pomyśli. Tylko po prostu jest cięższy początek, bo jedziemy pod wiatr, a dzisiaj taki mocniejszy wiatr jest. Ale potem będziemy wynagrodzeni tym, bo będziemy jechać głównie z wiatrem. Więc wtedy nóżka sobie troszkę odpocznie. No i przede wszystkim jak wygodnie będzie mi się jeździło na tym siodełku. Na razie jest dobrze. Zaniżyłem o te właśnie niecały stopień i na razie nie zjeżdżam, jest ok, bez trzymanki też ok. Obciążenie na, na rękach wiem, że jest podobne do tego, co miałem na starym siodełku. Jeśli nawet nie troszeczkę lżejsze, więc tu też się wszystko zgadza, pozycja, wszystko się zgadza. Jak już człowiek przejechał na jednym siodełku tyle tysięcy kilometrów, to mniej więcej już wie, jak powinien się czuć. Ale ostatecznie sprawdzian jest tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się faktycznie przyjedzie dłuższy dystans na, na nowym siodle i zobaczy, czy faktycznie jest wygodniej. A mam nadzieję, że będzie. Bo jak nie, no to niestety oddam i na razie wrócę do starego. Z tym moim to właśnie mówię, no kurde, taka huśtawka jest. Raz dojadę dwieście i tylko lekki dyskomfort, a raz już koło stówki już kurde tam mnie kości kulszowe strasznie bolą i Nie wiem właśnie, czy to od pozycji może, a, a z drugiej strony te, co mam fabrycznie siodełko, to jest proste, najtańsze z Selle Italii, co wrzucają tak fabrycznie w rowery. Więc i tak dobrze miałem, że trafiłem sto czterdzieści pięć milimetrów, bo mniej więcej takie siodełko powinienem mieć. Przy rozstawie sto szesnaście milimetrów, z tego co mi pomiar pokazał i sprzedawca w sklepie rowerowym powiedział. No ale zobaczymy. Zaproponował to siodełko. O, na razie tragedii nie ma, ale na trasie się wszystko okaże. W razie W będę na bieżąco raportować, jak tutaj się sprawdza. Ale trzymajcie kciuki, żeby było dobrze, bo wtedy dłuższe trasy będą znacznie przyjemniejsze, jak człowiek nie będzie musiał się męczyć właśnie z bólem czterech liter. Bo jakby nie patrzeć, o to chodzi, nie? Żeby czuć się komfortowo na rowerze. Teraz w takich terenach się jedzie bardzo fajnie, bo w sumie wody jeszcze bardzo zimne, nie ma sezonu, więc ludzie nie, nie jeżdżą tyle jeszcze nad wodę, czy to morze, czy jeziora. Więc takie tutaj drogi na razie są puściutkie, więc wtedy rowerowo jest elegancko. Zajechaliśmy nad jezioro Naria. Z takich ciekawostek jeszcze to jezioro nie leży na Mazurach, a na terenach iławskich, czyli w sumie obecna Warmia.
Jak widzicie, jeszcze przymrożone deski. Bo ja, tak jak wspomniałem, z rana jeszcze jest bardzo zimno, minusowe temperatury. Ale cisza, spokój. Teraz fajne słoneczko właśnie wychodzi, więc jest bardzo fajnie, nie? Macie właśnie pomościk. Bardzo fajny widoczek. Więc jak teraz nie ma ludzi, to jest bardzo fajnie. Taka cisza, że przypomina mi miasto duchów. Jak w Helu ostatnio byłem. Bo wszystko pozamykane, braku ludzi. A tutaj nawet mini wieża Eiffla. Zobacz, tak się skupiłem na jeziorku, że nawet nie zauważyłem. W ścieżkach rowerowych tutaj na chodniku to mają tego piachu od groma. Można w sumie udawać, że się jedzie po szutrze, nie? Teraz jeżdżę takimi asfalcikami między małymi miejscowościami. Jak to w takich małych wioseczkach. Uff, zapaszki. Ech. Normalnie czasem człowiek umiera. Zaleta akurat w tym przypadku oglądania filmów, że takich nieprzyjemnych zapachów się nie czuje.
Ale teraz się naprawdę ciepło zrobiło, chyba czas zdjąć rękawiczki i rękawki, bo o tej porze właśnie czas na ściągnięcie warstw. Lekko powiewa, ale w większości i tak jest cieplutko, więc nie ma sensu aż tak się pocić. Cały czas jadę takimi właśnie asfalcikami i się jedzie bardzo przyjemnie, jak praktycznie żadnych aut nie ma. Raz na jakiś czas coś tam przejedzie, więc ktoś lubi właśnie sobie pojeździć po asfalcikach, tak między polami. Gdzieś tam na razie lasy jeszcze za bardzo nie widziałem, w sumie nawet nie wiem, czy jakieś będę miał za bardzo. Ale jak ktoś właśnie tak pomiędzy polami, tak na spokojnie, w zaciszu sobie pojeździć, po dobrej nawierzchni. Zwłaszcza jak powiedzmy były mniej sprzyjające pogody wcześniej i padało i ktoś nie chce się pchać po, po błotach jakichś mocnych, no to trasa jak na razie bardzo fajna. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej, ale na razie jest git. Oby tak dalej. To, że się jedzie z wiatrem, na pewno też bardzo uprzyjemnia mi obecnie trasę. Mam trzydzieści cztery i pół na liczniku, a praktycznie w ogóle nie pedałuję, nie? <laughs> No jakieś małe lasy są, więc nie tylko pola. Teraz od kilku kilometrów mam taki łatany, dziurawy asfalt. Z jednej strony irytujące, ale z drugiej strony dobry test na, na siodełko. Czy mnie potem kości kulszowe będą boleć po jeździe na takie nawierzchni? To też czasami gorsze niż polne drogi czasem, nie? Taki łatany asfalt z dziurami.
Więc z jednej strony się irytuję, a z drugiej strony się cieszę, że nie mam idealnie gładkiego asfaltu, który by, powiedzmy, dał pewne ulgi dla siodełka. By mogło być wrażenie, że jest wygodniejsze niż poprzednie. Na razie jest dobrze. Przejechane mamy pięćdziesiąt trzy kilometry, więc nie jest tak źle. Ale to jeszcze nie jest połowa trasy, bo połowa trasy będzie mniej więcej sześćdziesiąt dwa kilometry. Więc jeszcze kawałek czekamy. Teraz akurat boczny wiatr jest. Tak trzeba uważać, bo te porywy czasem nieźle spychają. Dzisiaj wiaterek akurat jest dosyć intensywniejszy. No, jak się wjedzie pod górkę, to się ma wtedy z górki. Do troszkę większej miejscowości Dzierzgonia. Więc musimy się stąd wydostać. Potem znowu będziemy mieć troszkę mniej uczęszczanych dróg.
Ale i tak na ulicach nie ma dużo aut. Dzisiaj w sumie niedziela, dzień wolny. To jest chyba teraz taka kościelna godzina. I pewnie na mszy siedzą w większości przypadków. A reszta w domu odpoczywa przed poniedziałkiem. A my na dwóch kółkach korzystamy z pogody. I wyjeżdżamy ze Starego Targu. Kierujemy się na Malbork. Już nie wiele nam zostało z trasy. Elegancko dzisiaj to schodzi. Teraz troszkę boczny wiatr i rzuca mną jak żaglem. Wszystko fajnie, cztery litery fajne, siodełeczko się spisuje, ale kolano nie dopisuje, bo jednak się troszkę buntuje. Szkoda, że tak jak w rowerze sobie wymienia człowiek części, że nie może sobie na przykład wymienić lewe kolano. I mamy prawie dziewięćdziesiąt jeden kilometrów na liczniku. Jedzie się bardzo przyjemnie, siodełeczko się na razie sprawdza, więc raczej chyba się już tak utrzyma, bo już bym coś czuł, jakby było nie tak. Na moim właśnie czasem się wiercę i odczuwam większy dyskomfort, a czasami nawet już taki leciutki ból na tych kościach kulszowych.
A tutaj tego problemu nie ma. Jak zsiadam tego siodełka, jest ok. Nie ma problemu potem usiąść na te siodełko, od razu człowiek się wpasowuje. Więc chyba profil też mi lepiej pasuje. Kieruję krajówką do Malborka. Niestety dużo alternatyw tutaj nie miałem i się nie chciałem szaleć z dystansem, a jednak chcę oszczędzić trochę kolano. No to do Malborka będę musiał się jakoś uporać z tym ruchem. A z Malborka właśnie nie wiem, no kurde, tam też jest ta droga porozwalana. I wyjeżdżamy z Malborka. Szybki przelocik. Jadę, jadę sobie. Próbuję się wypiąć na prawym bucie i czuję jakiś luz. A tu patrzę, bloki mi się poluźniły. Dobrze, że się chciałem wypiąć zawczasu, bo jakbym miał jakąś nieprzewidzianą sytuację, chciałbym się wypiąć, a to by mi się, kurde, blok zablokował w S P D, no to by była niefajna sytuacja. Ale na, na szczęście wypiąłem się za, zawczasu i nie miałem nieprzyjemnej niespodzianki. Lewy się trzyma dobrze. Prawy dokręcimy. Szczęście nie była to poważna usterka, śrubki nie zgubiłem. Albo przyspieszymy. A, dobra, to jest jakieś pobocze. To puścimy go. Niech sobie jedzie. O, dobra. Puścimy kilka aut, żeby się nie spinali. I właśnie jak widzicie tutaj wszystko porozwalane. A po prawej stronie robię D D R-kę, ale niestety ta D D R-ka się w stanie surowym, więc nie ma jak tam za bardzo się wdostać. No i też jeździć, nie? Bo tu widzicie już w ogóle urwany kawałek. Ach. A miałem nie katować już co kolana. Ach, najgorsze kawałki.
Ale przynajmniej tutaj mają jakoś już opcję mnie wyprzedzić. To troszkę mniejszy stres. Ale jak ktoś ma wolne tempo, to jeździć tędy zdecydowanie nie polecam. Można sobie górną stroną przejechać wioskami i w zależności gdzie się jedzie, to może też trochę dolną, ale to wszystko zależy, jaką trasę planujecie. Ale tutaj tędy zdecydowanie nie polecam, no bo widzicie co jest. Co ja to dużo mogę mówić, jak na kamerze widać. A to jest jeszcze najlepsze to, że to jest jeden z lepszych dni, jeśli chodzi o ruch, bo jeszcze nie jest taki duży. Bywało tutaj znacznie gorzej. Pomęczycie się razem ze mną tym kawałkiem. Zostawiłem kamerkę dla bezpieczeństwa, bo znowu jeden dzikus prawie na trzeciego chciał wyprzedzić, ale pokazałem na kasku, żeby się stuknął w głowę, bo powaliło ludzi.
Dobra, tu już jest szerzej. Tu można troszkę odpocząć. Jak widzicie, dalej po prawej stronie porozwalane. A tutaj teraz pojawia nam się D D R. I możemy albo górką zejść na D D R, albo na razie, póki nie ma lepszego dojazdu do niego, to można sobie po prostu tędy. No i przekraczamy most Lidzbarski. Najgorszy fragment za nami, więc teraz już z góreczki. Przekraczam ostatni raz Wisełkę. Słoneczko dalej pięknie świeci na niebie. Do czego tutaj więcej potrzeba, nie? No może mniej tych fragmentów, co przed chwilą jechałem, ale tak poza tym to elegancko dzisiaj było. Oby więcej takich pogód, to wtedy będzie okazji do jeżdżenia bardzo dużo. No i co? No i żegnam się z wami, kończę relację. I do następnego. Cześć!